Nelson Mandela. Aby odkryć, jakie zmiany zaszły w tobie, najlepiej wróć do miejsca, które jest takie jak kiedyś. Afrykanie chcą sprawiedliwego udziału w południowej Afryce. Chcą bezpieczeństwa i uczestniczenia w społeczeństwie. Bo żeby być wolnym, nie wystarczy zrzucić okowy, lecz trzeba żyć tak, by szanować i zwiększać wolność innych. Prawdziwy sprawdzian naszego poświęcenia dla wolności dopiero się zaczyna. Choć tak różni, jesteśmy jednością. Jesteśmy ludem tęczy. Gdy bieda wciąż trwa, nie ma prawdziwej wolności. Gdy się zrobiło to, co się uważa za swój obowiązek wobec rodaków i ojczyzny, można spocząć w pokoju. Wierzę, że dokonałem tego wysiłku i dlatego zasnę na wieki. Jestem rozczarowany, bo wierzyłem, że powodzenie naszej pokojowej transformacji przekona także innych na świecie, że wszelkie konflikty da się rozwiązywać bez użycia siły. Nie ma nic cenniejszego niż pokój i nic gorszego niż wojna. Komuś, kto dwadzieścia siedem lat przesiedział bezczynnie w więzieniu, prawdziwy odpoczynek się nie należy. Najbardziej żałuję tego, że nie zostałem mistrzem świata w boksie, w wadze ciężkiej. Partia Narodowa odmówiła wspierania Wielkiej Brytanii w czasie wojny i publicznie sympatyzowała z hitlerowskimi Niemcami. Jej kampania koncentrowała się wokół czarnego zagrożenia, a jej slogan wyborczy brzmiał: czarny na swoim miejscu. Podróżny jadący przez kraj zatrzyma się w wiosce i nie będzie musiał prosić o jedzenie i wodę. Kiedy się zatrzyma, ludzie dadzą mu jedzenie i zaopiekują się nim. Przebaczenie wyzwala duszę, dlatego jest w nim taka siła. Przywódca jest jak pasterz. Podąża on za stadem. Tym, którzy są najzwinniejsi, pozwala wybiegać naprzód, a pozostałym pozwala spokojnie iść, chociaż nie wiedzą, że dowodzi nimi z tylnych szeregów. Z bólem przyglądamy się, jak dwa mocarstwa, przywódcy wolnego świata i demokracji, rozpętują wojnę, na którą wspólnota międzynarodowa nie wyraża zgody. Jak manipulują międzynarodowymi organizacjami, jak straszliwie łamią prawa i szargają godność mieszkańców kraju, w którym znaleźli się jako najeźdźcy.
Chowanie urazy to jak picie trucizny w nadziei, że pozabija twoich wrogów. Odkryłem, że odwaga to nie brak strachu, ale pokonanie go. Odważny człowiek to nie ten, kto nie czuje lęku, ale ten, kto przezwyciężył ten strach. Zanim czegoś dokonamy, zawsze wydaje się to czymś niemożliwym. Największą chwałą w życiu nie jest nigdy nie upaść, ale zdolność do podniesienia się z kolan za każdym razem, gdy się upadnie. Nikt nie rodzi się nienawidząc drugiego człowieka z powodu koloru jego skóry, pochodzenia lub wyznania. Ludzie muszą nauczyć się nienawidzić, a skoro są w stanie to zrobić, to są również w stanie nauczyć się kochać, ponieważ miłość jest bliższa ludzkiemu sercu niż jej przeciwność. Nie oceniajcie mnie po moich sukcesach, lecz po tym, ile razy upadłem i ponownie się podniosłem. Przebaczenie wyzwala duszę, dlatego jest w nim taka siła. W życiu liczy się nie sam fakt tego, że po prostu żyliśmy. Istotną różnicę robi to, co zrobiliśmy dla życia innych osób. Edukacja jest najpotężniejszą bronią, której możesz użyć, aby zmienić świat. Po pokonaniu wielkiego wzgórza dowiadujemy się jedynie, jak wiele kolejnych jeszcze przed nami. Nie ma to jak powrót do miejsca bez zmian, aby zauważyć, w jakim stopniu się zmieniłeś. Mądrze jest przekonać ludzi, aby coś zrobili i myśleli, że to ich własny pomysł. Jeżeli chcesz pokoju z wrogiem, musisz z nim współpracować. Wtedy zostanie twoim partnerem. Najbardziej boimy się nie tego, że jesteśmy do niczego. Najbardziej boimy się tego, że jesteśmy potężni ponad miarę. To nasza jasna, a nie ciemna strona nas przeraża. Zadajemy sobie pytanie, czy możemy być śmiali, błyskotliwi, piękni, utalentowani i niezwykli. A czyż właśnie tacy nie jesteśmy?